Też pokazywał. No nie wiem, kurwa, to jest wszystko takie.
Różnymi osobami i później te osoby połowicznie mówiły tak, bo ja rozmawiałem z Justyną, ja rozmawiałem z Justyną, a ja się przyjaźniłem z Stewartem i Justyna, ja się wiecznie kłóciłem z Justyną i Justyna o niczym takim mi nie powiedziała.
Ja ci powiem więcej, Marcin. Wiesz, dlaczego ludzie na tobie się skupiają?
Ej, ja, ja, ja myślałem, słuchaj, na koniec dnia ona była w nim zakochana i ja dobrze wiem, że ona była w nim zakochana i ja po prostu myślałem, że ona próbuje się na nim zrewanżować.
No była.
Dlatego go broniłem. Broniłem go, ponieważ nie miałem takiej świadomości, że, że wiesz, nie, nie miałem świadomości, że coś może być na rzeczy.
Ja ci powiem, ja ci powiem, Marcin, tak. Jakby i tak moim zdaniem gwoździem do trumny, bo zobacz, o Fagata, o Fagacie też się mówiło, że coś wiedziała, bo wysłała te, wiesz, głosówki, że on tam z jakimiś dziećmi, coś tam, nie? To, że Fagata jest powszechnie nielubiana, ale nie jest
O, Nitro teraz będzie mówił to, co ja przed chwilą gadałem.
lubiana przez, nie lubiana przez Pandorę, tylko przez to, że założyła OnlyFansa i że takie seksualizujące treści wrzuca do sieci. Lexi też miała y, ciśnięte po rajtach przez chwilę. Tam nagrała wtedy TikToka, była tam zapłakana, że ona nie wiedziała i tak dalej. Kacper Błoński, który też jakby uczestniczył w wami w projekcie, więc też mogłyby być podejrzenia, że coś wie. Wiadomo, że nie wyszły jakby od tych ludzi nie, poza
Zauważyliście, Agnieszka, że mało wspierających zostało, ale dziękuję tym, co zostali. Czy ja wiem, czy mało zostało? Nie, ja bym tak nie mówił, ale dzięki, Agnieszka, że ty zostałaś.
Fagatą nie wyszły jakieś głosówki, jakieś, jakiś rozmów, czy jakieś jasne e, poszlaki, że... E, bo kurwa, problem jest to, stary, że ty pisałeś do tej samej dupy, z którą Stewart się spotkał. Jakby to, to jest, to jest kurwa mocne, ale moim zdaniem tak, kurwa, gwoździem do trumny były te twoje trzy filmy, które kurwa było chuj wie czym.
Nie no tak, oczywiście, że tak. Słuchaj, na koniec dnia, czy Justyna...
I, I zobacz, i w momencie, jeśli ty chodzisz, jeśli ty jedziesz do Kenii, kurwa, jesteś rasistą, jeśli ty, kurwa, reklamujesz Harry'ego Thompsona, żeby kupić Rolexa i wiesz, i nazbierało ci się ten, jakby ludzie ci, kurwa, nie odpuszczą. Bo, stary, uchodziło ci wszystko na sucho przez lata i w momencie, kiedy jest powa- poważny temat, który, kurwa, można by było przemilczeć, kurwa, czy jakoś zatuszować, jak w przypadku Boxdela, jakoś, kurwa, jakoś przeinaczyć, to nikomu na tym nie zależy, żeby to zrobić, kurwa, bo no nie odpuszczą ci ludzie, no nie odpuszczą ci, no po prostu nie odpuszczą ci.
No bo chcą dojebać, no. Po prostu, chcą, chcą dojebać, oczywiście, no.
Nie odpuszczą ci. Kamerzyście też nie odpuszczam. Jak on wygra sprawę, że się nie znęcał nad tym chłopakiem, z którym nagrywał film, że się tapla w kałuży, wy, chyba wygrał tą sprawę, bo ja, ja też nie do końca rozumiem, tam jakieś pobicie staruska.
Nie, tam była jakaś historia, że on z tym ochroniarzem, że mu e, odpuścili zarzuty za tego ochroniarza i...
To na, ale zobacz, ale zobacz, bo on tam jest, był ten, co tam ten niepełnosprawny, co z nim nagrali film, było to, że było to też, że niby uderzył jakiegoś człowieka, który w wyniku tego miał umrzeć po jakimś czasie.
ale, ale, no.
Z, z tego go chyba teraz oczyścili. Z tej sprawy, jeśli chodzi o niepełnosprawnego, nie. On nawet jak kurwa sąd go przeprosi, mu powie, panie kamerzysta, jest pan najlepszym człowiekiem na świecie, nic pan nic nie zrobił.
Tak, no, tak.
Ty myślisz, że on ma powrót do internetu i ludzie nie będą pisać, że jest ścierwem? To jest już tak zakorzenione w głowie. Poza tym też była ta domówka, kurwa, u Stewarta. On teraz przyszedł i powiedział, że czternastolatki się wpychają same do łóżek, kurwa, ludziom. Jakby nie da się, nie da się, kurwa, polubić tego człowieka.
Kamerzysta tak gadał, co trzeba wpisać?
No wiem, no tylko, że na koniec dnia ja takich rzeczy nie mówiłem, no wiesz, <laughs> po prostu. Słuchaj, no oczywiście, ja, ja w ogóle jestem ostatnią osobą, która będzie broniła Stewarta, ponieważ jak zresztą sam powiedziałem nawet, nawet w tej rozmowie, której wcześniej...
Ale tylko całe życie, kurwa, broniłeś.
Co? Co jeszcze raz? Bo nie, nie usłyszałem.
No ale to, to, że kurwa dzisiaj nie będziesz go bronił, to nie znaczy, kurwa, że tego nie robiłeś przez ostatnie cztery lata.
No tak, no tak, no tak, dlatego, że nie miałem świadomości, bo on mnie też oszukał, po prostu. On mnie też oszukał i y,
A obserwowałeś Pandorę cały czas uważnie?
Ale obserwowałem yy, na tyle, żeby wiedzieć, że...
O, o, chyba tu.
Że to jest nadmuchana bańka?
Tak, tak, no. A, ale ty tak nie uważasz?
Tak czułeś? Wiesz co, ja powiem ci, że dla mnie to jest z tej pozycji, że poruszono dość ważny problem, tak?
Oczywiście, ale nie uważasz, że prawdziwi pedofile, którzy gwałcą dzieci, którzy gwałcą dzieci...
Nie, to myślę, że to jest, to taką wiedzę procesową, operacyjną mają tylko służby, tak?
Dobrze, ale ja zdaję sobie sprawę, tylko że prawdziwi pedofile, którzy gwałcą dzieci, jakieś dzieci pod przedszkolem, tak? Taki prawdziwy pedofil ze, ze, ze zdarzenia.
No nie, no to są, to jest, tak.
On uchodzi na, na czysto, a taki Stu, który tam brał czternastolatkę, która się przed nim rozebrała, jest,
O Jezu, tu widzę, że jakieś nowe fakty.
jest
Ma jakąś wiedzę poważną kamerzysta.
taki prawdziwy pedofil ze, ze, ze zdarzenia.
No nie, no to są, to jest, tak.
On uchodzi na, na czysto, a taki Stu, który tam brał czternastolatkę, która się przed nim rozebrała, jest uważany za najgorszego rodzaju pedofila, tak? I został skazany już przez społeczeństwo za najgorszy rodzaj pedofilii, tak?
No wiesz, nie są to dobre rzeczy, tak powiedzmy.
No ale ja nie mówię, że to są dobre rzeczy. Ja nie mówię, że Stu robił dobrze.
Waga, waga tych czynów oczywiście jest,
Tylko waga czynów, masz tutaj pedofila, który gwałci dziecko bezbronne i masz stewarda, który puszcza do, yy, do łóżka czternastolatkę, która się pcha na niego. Rozumiesz, o co
To on, po, patrzcie, on potwierdza w ogóle, bo tam to było, że te dziewczyny tak nie pamiętają, a ten gada, że...
chodzi?
no takich spraw, tak.
Ja nie mówię, że on dobrze zrobił. Ja, ja takiego czegoś nie powiedziałem. Ja nie mówię, że on dobrze zrobił, tylko uważam, że to jest napompowana bańka.
Waga czynów, waga czynów.
To jest napompowana bańka.
Okej, ale z, myślę, że zwróci to uwagę powiedzmy rodziców, e, osób dorosłych i też, i też młodych, którzy gdzieś będą się z tą granicą mierzyć i powiedzą stop, to jest jeszcze zbyt młode dziewczę, żeby...
Na pewno, na pewno, na pewno. Oczywiście, ale ja z tym, ja z tym nie jakkol, jakkolwiek yy, nie prowadzę, nie prowadzę batalii słownej, jeżeli chodzi o wiek tej dziewczyny, bo to, to, to jest dla mnie zrozumiałe, że ta dziewczyna miała czternaście lat, ale to trzeba też zrozumieć, że ta dziewczyna sama się pchała, ja byłem na tej imprezie, ta dziewczyna sama się pchała do łóżka, do, do stewarda e, i to jest zupełna, zupełna dysproporcja między...
Nie, jasne, jasne. Ale wiesz, to jest osoba jednak mimo wszystko niedojrzała emocjonalnie, młoda.
Zdaję sobie sprawę, ale ja, zdaję, ale ja zdaję sobie z tego sprawę doskonale, nie musisz mi o tym mówić.
To fa- nie, nie, ale to facet powinien powiedzieć stop.
Okej, okej, ja sobie zdaję z tym sprawę, tylko tu jest błąd, który wykonał steward, tak? W sensie steward nie powinien tego zrobić.
Nie postawił granicy.
Nie postawił granicy. Ale nie można go przyrównywać do pedofila, który czeka na pod przedszkolem i y, czeka na ofiarę, żeby ją zgwałcić.
Nie, no. Okej, osąd społeczny był, bo wymiar był, bo pierwsza tak wielka sprawa tego
No wiadomo,
Nieźle, ten gada, że to wina czternastek, one się pchały same, ja pierdolę, kurwa, zawodnik, on w prime teraz walczy, tak? A nie było tak, że coś tam Kasjo mówił, że, że teraz już jesteśmy mądrzy, wyciągamy wnioski i że on już nie będzie? Na tym face to face ze mną nie gadał tak?
No tak jak mówię, no, na, na koniec dnia to czy ta rozmowa coś zmienia, czy nie, no pewnie nie. Natomiast no taka jest po prostu prawda. Taka jest po prostu prawda i wiesz, yy, to, że Justyna później miała, miała rację w tym, że miała jakieś podejrzenia, okej, okej, miała, przyznaję rację. Z tym, że ja o tym po prostu nie usłyszałem, no i, i tyle, no. Je, wiesz,
No dobra, czyli tutaj mówi, że yy, wyszło, że ta Justyna miała z wieloma kwestiami rację, no to właśnie o to chodzi, że no może to teraz czas przeprosić, że yy, wcześniej się ją dyskredytowało.
jeśli, jeśli wielokrotnie Stewart tylko do mnie wydzwaniał, bo, bo się przyjaźniliśmy, a z nikim innym nie miał kontaktu i mi mówił, że,
Ja tam Justynę przeprosiłem, bo też na streamach mówiłem, no ona dziwna, zachowuje się, nie wiem, tak mi gadali i przeprosiłem ją, nie?
że się tragicznie przez nią czuje i ona, i ona yy, wiesz, jego, jest jego największą zmorą, no to go broniłem, no bo po prostu nie miałem prawa sądzić, że coś jest nie tak, no.
Dobra, to i tak ja niczego kurwa nie kojarzę.
Mnie też oszukał. Mnie też, no tak, tak, no. Na koniec dnia tak. Natomiast, no,
In the end, jakbyś to powiedział.
<laughs> nie, no tak.